8 lipca weszła w życie ustawa o zmianie ustawy o systemie oświaty oraz rozporządzenie ministra edukacji narodowej w sprawie udzielania dotacji celowej na wyposażenie szkół w podręczniki, materiały edukacyjne i materiały ćwiczeniowe. Przepisy te regulują zasady wnioskowania o udzielenie dotacji celowej na zakup ćwiczeń, materiałów edukacyjnych oraz podręczników dla uczniów klas pierwszych szkoły podstawowej w 2014 roku, a w następnych latach dla kolejnych klas szkoły podstawowej oraz gimnazjum. W tym roku dotacja celowa jest przyznawana na wyposażenie uczniów klas pierwszych szkoły podstawowej w podręczniki lub materiały edukacyjne do języka obcego oraz materiały ćwiczeniowe. Nowa sytuacja prawna rodzi nowe zadania dla dyrektora szkoły. Co trzeba zrobić, aby sprawnie dotację pozyskać, wydać i rozliczyć? Opiszmy, jak to zrobić w kilku krokach. Od 8 lipca 2014 roku dyrektorzy publicznych szkół podstawowych prowadzonych przez samorządy składają do swoich organów prowadzących informacje niezbędne do ustalenia wysokości dotacji celowej. Robią to na druku stanowiącym załącznik nr 1 do rozporządzenia w sprawie udzielenia dotacji celowej. Dyrektorzy szkół publicznych prowadzonych przez osoby prawne inne niż jednostki samorządu terytorialnego lub osoby fizyczne oraz dyrektorzy szkół niepublicznych chcący skorzystać z dotacji przekazują dodatkowo wnioski o udzielenie dotacji. Składają je na druku stanowiącym załącznik nr 3 do rozporządzenia. Ten krok zapewne dyrektorzy mają już za sobą. Wszystkie dokumenty muszą być przekazane w postaci elektronicznej i papierowej. Postać elektroniczna formularzy dostępna jest na stronie Ministerstwa Edukacji Narodowej, jednostek samorządu, a także kuratorów oświaty. Jeśli przekazane informacje uległy zmianie, dyrektorzy aktualizują do 25 sierpnia dane dotyczące liczby uczniów w załączniku nr 1 do rozporządzenia, zaznaczając, że jest to korekta czy aktualizacja informacji. Zgodnie z zapisami ustawy o systemie oświaty dotacja musi zostać przekazana szkole prowadzonej przez samorząd do 15 października 2014 roku, zaś pozostałym szkołom, które o nią wystąpiły, w ciągu 7 dni od dnia jej otrzymania przez jednostki samorządu terytorialnego. W kolejnych latach samorządy będą miały 14 dni na jej przekazanie. Na przykładzie Warszawy wiemy, że czynione są starania, aby środki te dotarły do szkół jak najszybciej, jeśli to możliwe, nawet przed 1 września. Dyrektor szkoły musi wydać te środki do końca roku budżetowego. W przeciwnym razie konieczny będzie zwrot dotacji lub zwrot jej niewykorzystanej części. Zgodnie z zapisami ustawy to dyrektor szkoły na podstawie propozycji zespołu nauczycieli ustala i kupuje podręczniki lub materiały edukacyjne do nauki języka obcego w klasie pierwszej i pozostałe materiały ćwiczeniowe.
Dyrektor szkoły może też za zgodą organu prowadzącego zdecydować o umieszczeniu w zestawie innego podręcznika niż nasz elementarz. W takim przypadku koszt zakupu podręcznika pokrywa organ prowadzący. Dotyczy to także szkół prowadzonych przez inne organy niż jednostki samorządu terytorialnego. Dokonując wydatku, należy też pamiętać o prawidłowym opisie faktur i odrębnym ewidencjonowaniu wydatków na wyposażenie uczniów w podręczniki do zajęć z języka obcego i wydatków na wyposażenie uczniów w materiały ćwiczeniowe. Nie jest możliwy na przykład zakup za zaoszczędzone środki na materiałach ćwiczeniowych droższych podręczników do języka obcego, gdyż środki te podlegają odrębnemu rozliczeniu. Samorządy zobowiązane są do przekazania wojewodzie rozliczenia kosztów zakupu podręczników i materiałów ćwiczeniowych do 31 stycznia 2015 roku. Rozliczenie wykorzystania dotacji przez szkołę oraz ewentualny zwrot niewykorzystanej dotacji celowej następuje więc do 15 stycznia 2015 roku po zamknięciu roku budżetowego.
Wydawnictwa Szkolne i Pedagogiczne przygotowały najlepszą ofertę dla szkół. Zapraszam Państwa do składania zamówień na materiały ćwiczeniowe do edukacji wczesnoszkolnej oraz podręczniki do języka angielskiego do klasy pierwszej szkoły podstawowej. Materiały nasze mieszczą się w zakresie dotacji celowej MEN zawartej w ustawie. Oferta zawiera publikacje wydawnictwa WSiP, wydawnictw Pearson, Macmillan oraz Oxford. Pierwsza publikacja w naszej ofercie to Ćwiczenia z pomysłem. Jest to nowa seria zeszytów ćwiczeń do klasy pierwszej, dostosowanych do podręcznika MEN Nasz Elementarz. Proponuje te same tematy i kolejność ich wprowadzenia. W czterech częściach ćwiczeń znajdują się treści do edukacji polonistycznej, matematycznej, przyrodniczej oraz społecznej z elementami edukacji technicznej, plastycznej oraz muzycznej. Druga propozycja to Tropiciele. Cykl znany i ceniony przez nauczycieli, nagrodzony na targach w kraju i za granicą, m.in. na targach książki we Frankfurcie nad Menem za najlepszy podręcznik europejski. W pięciu częściach ćwiczeń realizowane są edukacje polonistyczna, przyrodnicza, techniczna, społeczna, muzyczna oraz plastyczna. W pięciu kolejnych realizowana jest edukacja matematyczna. Wiemy, jak ważne jest dla nauczycieli, dla rodziców, a przede wszystkim dla dzieci przywitanie pierwszego dnia w szkole książkami na ławkach. Dlatego przygotowaliśmy dla Państwa na naszej stronie internetowej specjalny formularz zamówienia. Składając zamówienie do 14 sierpnia, zostanie ono zrealizowane do dnia 29 sierpnia. Składając zamówienie po 14 sierpnia, zostanie ono zrealizowane w ciągu 7 dni roboczych. Zapraszam Państwa do składania zamówień.